Hej no, hej no, ja witam wszystkich z powrotem na moim kanale. A jeśli jesteście tu pierwszy raz, to radzę się bać, bo jestem pojebany, popierdolony, profesjonalny alkoholik, debil z Australii, z polskimi korzeniami, czyli niebezpieczne połączenie, radzę się bać. <laughs> Dobra. Dzisiaj taki nietypowy filmik i taki krótszy niż zwykle. Bo dzisiaj robimy małą reakcję na oficjalny trailer z Omnimana. No homo. <laughs> Omniman. Nie wiem, co to kurwa jest, tylko o nim usłyszałem wtedy, jak były pogłoski, że on będzie kurwa w Mortalu, co nie? I później wyszedł ten trailer, że on się pokazał i to stanął sobie kurwa, wiesz. Taki typowy Amerykańczyk, wiesz, z wąsami, kurwa, jak frajer i okej, bez zakoli, jakiś cieć jebany, kurwa, mać. Typowy taki amerykański tata, mam, uzupełniłem amerykański sen, mam rodzinę, córkę lesbijkę, syn geja i żonę kochaną i duży dom, z tyłu i z przodu ogród i piesek i kotek i <laughs> ha, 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 uzupełniłem amerykański sen. Ale podobno on tak wygląda, ale podobno jest tak trochę inaczej w komiksach. Cut! Cut! W komiksach, gdzie on kurwa jest, podobno jest mega brutalny, kurwa, i rozpierdala wszystkich. I Ed Boon powiedział, on jest idealny do tej gry, co nie, bo Ed Boon, bo nie masz 150 tysięcy postaci w tej grze, kurwa, co nie? Musisz dodać kogoś jeszcze z innego uniwersum, tak jak Omniman. Okej, dobra, niech ci będzie, co nie? Ja jestem za tym, okej, mogą być postacie, wiesz, z innych uniwersum czy coś takiego, ale tak jedna, dwie postacie, coś w tym stylu, a nie, że w każdej części już dodałem 3, 4, 5, 6. Pamiętam, jak Mortal Kombat 10 wyszedł, nie? Tak sobie myślę, gdzie jest Smoke? Aha, jest w filmikach. Jest ten Renra, czy Smoke, czy chuj wie jak mu tam w końcu. Ale nie był, kurwa, w grze normalnie, nie można było go wybrać, nie? Ale za to można było Jasona wybrać. Yo, jak ja dorosnę, chcę być taki jak Jason, od razu mówię, nie? Można było Aliena wybrać, Predatora wybrać i takie tam podobne, nie? Ale Smoka nie ma. Okej, wow. Poświęciliśmy Smoka dla kurwa Jasona.
Okej, dobra, to może ma sens. <laughs> Nie, bo okej, powiem, jestem wielkim fanem Jasona, jestem wielkim fanem Aliena, Predatora, całe to uniwersum, takie tam, nie, ale come on, man, like Jesus fucking Christ. Nie przesadzajcie z tymi postaciami, bo kurwa są te postacie te kurwa z innych kurwa uniwersum i takie tam podobne i innych kurwa seriali, komiksów, filmów i takie tam i po prostu później nie ma miejsc dla postaci z Mortala. I to jest smutne. Ech, ale whatever. Powiem tak, jestem narąbany. Wypiłem Mickiewicza, no homo, za 80 tysięcy złotych. Wypiłem jedną koronę, wypiłem, a jeszcze nie drugą, nie, ale niedługo wypiję. Polecę sobie dalej. Pa, pa. <laughs> I potem będzie trzeci korona i będziemy to coś sobie jadli. Frytki. <laughs> Frytki i dużo ketchupu, yo, kurwa, tak ketchup, tak po co? Dobra, whatever, man, <laughs> jestem narąbany. Dobra, i to jest moja reakcja na ten filmik. Let's a fucking go, man! No homo. <laughs>
You have destroyed worlds. I have erased whole timelines.
Finally, a worthy challenge.
Hey! The Tremor! No, man! Jakiś... A, to jego...
I claim this timeline for the Viltrum Empire.
You will burn for this invasion.
Ej, bardziej mnie interesuje Tremor, no. Oh, wait! To było... To minuta czasu. What? Ah, come on, man. Ten trailer był słaby, co nie? Powiem szczerze, bardziej mnie interesowało to, że był Tremor, bo właśnie pod koniec bardzo mało grałem w Mortal Kombat X 10, nie? X. Ta gra mi się tak średnio podobała, co nie? A tutaj widzisz to? Chameleon? Przez K, czyli to laska.
Zanim gra wyszła, był trailer, gdzie... Jak ona się nazywa? Tania. Coś tam pierdoliło do kogoś. Właśnie Chameleon tam stała za nią, co nie? Nie pojawiła się w grze, to pewnie będzie DLC, co nie? Ale, co chciałem powiedzieć. No nie, ten film był słaby według mnie. Tak. Nie wiem. Nie byłem zhypowany po pierwsze, że Omni-Man, nie? A po drugie, mało... Jego ciosy były jakieś... Come on, man! Like, Jesus Christ!
You have destroyed worlds.
Mało umiem kickboxingu, ale więcej niż on, kurwa.
I have erased whole timelines.
Finally, a worthy challenge.
Czekajcie. Będziemy zatrzymywać. Tremor, what the fuck, man? Ma klasyczny strój z dwójki. Bardziej, no widać, brązowe kamienie tutaj mu się robią. No homo. Jak tutaj zrobić prędkość? Oh, get the fuck out of the way. <laughs> Ja też tak potrafię. Pedalony tak. Fuck off. Wygląda jak taki typowy tatuś z Ameryki, jestem dobrym ojcem, nie? Jeśli mówisz, że jesteś dobrym ojcem, jesteś chujowym ojcem, no okej? Okej, Tremor mnie bardziej tutaj interesuje. Oczywiście ja go zasłaniam. O! On go wybija w powietrze. O. Jego cios wybija w powietrze. To się przydaje, jak robisz combo, podczas kombosa on wybija w powietrze i możesz dalej kontynuować. To jest... Dobrze, że się przydało Noob Saibotowi w MK9, kurwa. Moja ulubiona postać. Prawie gówno do wybijania w powietrze. <laughs> Robili kombosy 40% Noob Saibot. O! Szalony teleport! W powietrzu może na ciebie spadnie i może wtedy zrobię.
Timeline.
Yeah, shut up, bitch.
A on nic. Wow, strzela jakimś... Poczekajcie, yo. On się pojawia i co robi? Ale nie, o, widać, że robi jeden cios i później strzela jakby lawą. Widzicie to? Pojawia się i potem boom. To robi taki dwuciosowy kombos, który jeszcze wybija w powietrze. Holy shit! Co to za w ogóle durny cios? Ja popatrzę, to. Wziął go w plecy i tak. What the fuck is that? Wiecie co? To mnie właśnie bardziej tak wkurwia w nowych grach, że po prostu człowiek po prostu postać potrafi po prostu trzymać kogoś i tak. I to jest niby cios, kurwa. Co to kurwa było? Co? Gdzie on zadał mi damage, nie? Nie rozumiem tego. Co, pchnął powietrze w jego plecy? <laughs> Powietrze w jego plecy. <laughs> Jeśli tak potrafi, to by to zrobił gdzie indziej. <laughs> Żeby bolało. <laughs> Kung Jin by to lubiał, <laughs> Oh my god. Nic nie powiedziałem złego. <laughs> A, czyli to jest metro z dziewiątki. To jest trójki, co nie? Ale bardziej wygląda jak ten z dziewiątki. I to, no, to mnie akurat, yeah, lubię to. Tego już, wow. Yeah, to wygląda ciekawie, co nie? Są <laughs> cywile i giną, co nie? To Omni-Man, o to z nim chodzi, że zabije cywilów? Nienawiść, mało tego widzę w jego oczach, więcej nienawiść byłoby w moich oczach, gdybym to robił.
Byłbym bardziej wkurwiony i bardziej tak. Chcę cię zabić, kurwa. <laughs> Coś w tym stylu. Nie, to by był w moim przypadku, że okej, chcę, żeby stracił oczy, ale chcę, żeby dalej żył. Coś w tym stylu. Whatever, man. Jest okej, nie? Zauważcie, że żadnych kombosów jakichś poważnych nie pokazał, jakiś... To jest same praktycznie takie poleciałem tu, poleciałem tam. Pokazałem, że SickLikeAidzsz jest pijany. Bardziej było widać to, że ja jestem pijany i on coś pokazał, kurwa. Ciekawego ze swojej strony. Więc jestem trochę zawiedziony. Ech, Jesus Christ. Jak widziałem ten Kombat Pack, nie byłem oficjalnie tak zadowolony. Tak powiem tak, bądź okej. Okay. Jak już... Ja go lubiłem w czwórce. On zajebiście wyglądał w czwórce i w Mythology Sub-Zero, co nie? Ale później tak od każdej części tak, nie wiem, wygląda jak cipa, kurwa. Tutaj to już... Jakiś podobno Hindus chyba nim gra, co nie? Nie wiem. Dlaczego. Ermac widać, że wygląda jak cipa. Spoiler! Staje się Jaredem na końcu. Jared, kurwa. King Jared. To jak to jest, że on jest złożony z tylu dusz, ale Jared akurat staje się Jaredem na końcu. To te inne dusze, to co z nimi się dzieje, kurwa? To był najsilniejszy z nich, napierdoli im, że yo, ja będę, kurwa, już Ermaciem. What the fuck? To nie ma sensu, co nie? Omni-Man or whatever. You can't see me! Kurwa, John Cena. <laughs> To jest taki chujowy wrestler, że ja pierdolę. Nawet nie wiecie, co z nim było, jeśli nie oglądaliście wcześniej. Takeda! Mała ciekawostka. Nazwali go Takeda, bo kurwa w serialu Mortal Kombat Conquest. I to serial oficjalny. Zajebisty, kurwa, polecam. Jeśli możecie znaleźć, gdzieś ściągnąć, Obejrzyjcie. Niestety tylko jeden sezon był mega popularny, mega kurwa z kasą zajebiście, ale dwie firmy to robiły i się pokłóciły ze sobą, nie mogli się dogadać odnośnie kasy i przez to nie powstał drugi sezon. Co to jebane? I tak, i tam to jest w tych starych czasach, kurwa, za czasów pierwszego Great Kung Lao, kurwa. I tam jest też Scorpion i Sub-Zero i ten Scorpion, ten pierwszy Scorpion nazywa się Takeda. Więc to wzięli to stąd. No i później mamy tutaj... Jaką ma? On jest z tego serialu Bad Boys, czy coś tam, kurwa. Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when we come for you? Bad boys, bad boys, what you gonna do? On jest... Jak on ma? Homelander? Coś tam... Homelander? What the fuck? Homelander? Homelander? Nie, Homelander chyba, co nie? Nie wiem, nie oglądam ten gówniany serial. Widziałem z dwie, trzy sceny. O tak, to jest takie typowo. O, idziemy na odwrót. Teraz zabijamy cywilów, kurwa, i nie ratujemy ich, nie? Ach. Wow. W końcu. 2023 rok. <laughs> Wyczaili w końcu. Zrobimy coś nowego! <laughs> Po tylu latach. Ech, Deadpool to zrobił. <laughs> 30 lat wcześniej. Kiedy Deadpool powstał? 20 lat może wcześniej? Może 30. Nie wiem, nie jestem pewien, kurwa. Bo nie wychodzę teraz na debil. Ej, motherfucker! On wyszedł 25 lat temu! I nie był taki kontrowersyjny jak teraz. Sorry, okej, sorry. Whatever, man. No, dawajcie Deadpoola, kurwa! Holy shit! Deadpool! A! Jeszcze wam tylko coś powiem. Jeszcze jedno, kurwa, co nie? Jeśli już gadamy o, kurwa, DLC i ludzi z innych, kurwa, gier, trailerów, scen, kurwa, komiksów, filmów, serial, kurwa, że Negan dostał się do Tekkena, a nie do Mortala. Negan, fucking Negan dostał się do Tekkena. Ja pamiętam, jak wyszedł trailer z Neganem, Negan, kurwa, i tak patrz, Negan dostał się do Tekkena i tak oh, oh.
Negan. Oh my god, like on by był idealny do Mortala. Jego kij baseballowy, jak on rozpierdala wszystkich i co nie, you shitting your pants right now, right? Kurwa. I on dostał się do Tekkena, gdzie nie ma żadnych fatality, gdzie krew tak leci w pikselach od kogoś, jak walniesz i tak piksele lecą czerwone na ciebie. To jest krew, kurwa. <laughs> Nie dostał się do Mortala. Come on, man. Ah, whatever. To był taki szybki, sorry, szybka reakcja, kurwa, co nie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Miałem wcześniej robić reakcję, ale tak zawsze tak byłem trzeźwy <laughs> i zaraz miałem iść spać, coś w tym stylu, a teraz jestem pijany i tak nie, nagrywam, dobra. Więc siemanara, nara, nara. <laughs>